Siemaneczka, jesteśmy w kolejnym odcinku 1000 Ziemniaków i zacznę od niesamowitej informacji. Otóż mamy nowego sąsiada na naszych bagnach. To Super Shaia! Otóż już dawno temu Sim Shaia miał być dodany do rozgrywki z powodu tego, że to ona była nie tyle inspiracją, to ona w ogóle wymyśliła ten challenge, także biegnij do niej, o grubańskie <laughs> przywitanie. Nie, biegnij się z nią powitać, bo musimy ją poznać, ona musi być naszą przyjaciółką, tak, cokolwiek. O! Nie! <laughs> Tylko nie to! Nie, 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 nie. Czy on się boi tego portalu? Bo generalnie jakoś tak nie chciało mi się pamiętać, które dodatki miałam mieć w grze, a które nie, więc po prostu wszystko pobrałam i odpaliłam ze wszystkim, więc... Ona tak stoi i czeka. Bo ona jest, tego jest super bohaterem, bo ona mentalnie wie, że ktoś biegnie, że ktoś potrzebuje jej i dlatego tak stała i czekała ładnie. Ale widzicie, ona jest dobra, bo ona wie, że jest korona i używa rękawiczek, tak? Chcę zobaczyć, jak masz na chacie. O, <laughs> zostawiłam tak, jak jest bazowo, także nie bądź się Shaia, po prostu musisz żyć z tym, co masz. Jak będziesz dobrym superbohaterem, to no, w ogóle chcę mi wysłać SMS-a. Tym jesteśmy chyba jak jesteś wypaczeni ten. <laughs> Że po prostu weszliśmy komuś na chatę i wysyłamy mu SMS-a, jak ten ktoś stoi na podwórku. O, nie obchodzi mnie ta lama, ja tutaj teraz zacieśniam więzi z prawdziwym superbohaterem. Oj, mnie nie lubi.
Ah, Bunadata.
Sama jesteś nudna, wiesz co?
We not
Wiesz co? Skrzyczę cię teraz. No, nawet nie umiesz latać jak głupia pospolita mucha. Ale wiesz co, jedno masz wspólnego z muchą, bo mucha to jest zwierzę głupie, co siada na kupie i jesteś taka sama. O! Po tym disie ona już się nie podniesie. A co to jest za chmurka tutaj? Halo, mrówki coś myślą? <gasps> Kitku! Chodź, weźmiemy kitku, zaadoptujemy. Wiem, że tak bardzo nas na to stać, ale kitku. Kici... Pff, trawa, stop. Będzie nasze maleństwo. To w ogóle nigdy nie adoptowałam bezpańskiego zwierzaka w Sims. Co on robi? Czyli bezpański kot idzie do domu? Czy on idzie mi przynieść gazetę? Bezpańskie koty mogą przy... Nie, poszła ją niszczyć. A Enera... Czy mogę ją dodać? Tak? Mamy kitku! O, kitku ma pchły. Okej, spowiada się dobrze, ale mamy kitku! Uuu. Tylko teraz pytanie, Jak mamy... Kurde, gdyby dziecko mogło spać na ziemi, to bym naprawdę... Po prostu, no bo potrzebujemy miski, a ten kojec jest taki drogi. Nie mam co sprzedawać. Męża bym chciała sprzedać, bo już jest <laughs> stary i niezdążniały. O, zrelacjonuj spostrzeżenia, może dostaniesz jakiś hajs, nim umrzesz. My też w sumie zaraz, może nie starzy, starsi. A mamy w ogóle, mamy 20 koła. Czy stać nas na to, żeby wydłużyć swoje nędzne życie? No trochę nam brakuje. Ale wiecie, to jest tak, że nieważne w jakiej jesteś grupie wiekowej, będę na początku młodego dorosłego, więc trzeba po prostu będzie czekać do ostatnich dni życia, żeby jak najwięcej z tego skorzystać. Dobra, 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 ja już mam plan. Nie chcę sprzedawać fotelu, zwłaszcza że on kosztuje tylko 0 simolonów, nikt na tym nie skorzysta.
Czemu, dziecko, jesteś takie wymagające?
Ja pamiętam, jak na początku gry nie mogłam ogarnąć, gdzie jest kibel. On był po prostu w zwykłych kiblach zamiast w rzeczach dla dzieci. Fenomenalne posunięcie. Miseczka. Dziecko niech ma cymbały. Znaczy, <laughs> już samo jest jednym. O! O, i widzicie, 500! O! Dat hajs do. Gdzie są rzeczy dla kota? Kupimy ci piękny drapaczek. O, tu będziesz miał piękny drapaczek. <laughs> Ja powiedzieć, to mu kupę <laughs> dla konia. Łóżeczko mu kupimy, takie duże. No, fajnie. <gasps> To będzie strażnik, strażnik ziemniaków. Tak. W ogóle na kościlne mieliśmy <laughs> oszczędzać, halo. A ja na kota, w ogóle gdzie jest kot? Kurde, nie wiedziałam, że one mogą spać na szafce. I mam nadzieję, że te pchły na nas nie przejdą, bo tak trochę nie mam wanny. W ogóle to jest głupie, że tylko w wannie mogę się pozbyć pcheł albo myć zwierzaków. Ja swojego psa myję pod prysznicem. Albo nawet w umywalce i jakoś żyje. On też, żeby nie było, bo to się może ktoś zastanawiać, czy tylko chodzi o to, że ja żyję. Nie, nie, zwierzak też żyje. Dobra, daj temu jeszcze cymbaliksowi. Przygotuj wytworne dla zwierzaka, ale dla dziecka nie. Dziecka to tam... <laughs> Jak mogę dziecku dać coś? Halo, dziecko. Ej, weź powiedz matce, halo, daj mi żryć. Bez kitu, jak ja mam karmić? Nakarm na podłodze, jakbym nie mogła... Aha, czyli ja sobie tak butelkę z nie powiem skąd wybiorę. Szybkie odsysanie... Co? Co to jest? Aha, drzwi nam się też zjarało do upadku. Excuse me? <laughs> Co to jest za mina? <laughs> Żłop to, żłop to, małe gnoju. <laughs> Albo jeny jak tak patrzy z góry. Królowa świata. Dobra, a potem weź włóż bebe do kojca. Bebe jest wkładane do kojca. Jak nasze ziemniaczki. Nic, nic, zero. Dobra, my się też ogarniemy i chyba będziemy czekać na następny dzień. Co? Aha, czyli mogę kazać mojemu kotu strzec kibla. Ja w ogóle on się nazywa Bezpański Kot. Nie, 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 jemu trzeba zmienić imię, proszę. Z Bezpański Kot na Generał Sralek. A na nazwisko tak. <laughs> Generał Sralek, tak!
Ja. <laughs> I tak się nadaje dobre imiona. Dziecko wsunęło te butle i dalej jest głodne? I nawet nie chce iść spać. No weź ty ogarnij tego swojego małego płoda, bo z nim jest coś definitywnie nie tak i to na pewno nie po mnie. Jest po prostu więcej powiadomień ten raz przyjść nie mogło. <gasps> Super Shaia zatrudniony, co? Gdzie pracuje Super Shaia? Czy my to będziemy mieć znajomych, nawet jeśli się nie lubimy? Nie, trzeba iść. Idziemy z rana do Super Shai i dowiedzieć się, gdzie pracuje. <laughs> Wstawaj. Będziesz miała chwilę na to, żeby zjeść śniadanie. I czy ty chcesz pożreć moją... Oglądaj. Masz szczęście, spróbowałbyś tknąć pana Wu. Byśmy cię zdegradowali, już nie byłbyś generałem, byłbyś zwykłym kotem, byłbyś zwykłym sralkiem, tak. <gasps> Ziemniaki! Pielęgnuj ogród, pielęgnuj ogród. Jak będzie pielęgnować, to pewnie od razu zbierze, co nie? Give me them potatoes. <gasps> Zaraz zobaczymy, ile zebrała. Mało! Trzeba je zasadzić. Znaczy w sensie rozsadzić. O, że tak to musi być więcej. Bo pewnie będzie kiedyś tak, że będzie głodna i postanowi zjeść, rozumiecie to? Zjeść ziemniaka. Surowego ziemniaka, jakiś psychopata. A teraz jest 8, możemy iść do Shai. Jest, odwiedź rodzinę. Shaia! W ogóle jest zima, trzeba będzie robić nowe zdjęcie. <gasps> Jas. Siema, Shaia.
Susu.
O, że jestem w porządku, dzięki, w końcu się poznałaś. Super Shaia, czy powiesz mi, gdzie mówi, ocenia atrakcyjność Sima, bardzo przyjazny. Dawaj, coś tak tu. A, aż z domu słychać tę pralkę. O, Jesus, ale dobra, oceniaj atrakcyjność. Powiedz jej to prosto w twarz.
Ma Kirisibi
I zobaczymy, jaka będzie reakcja.
Farzi. Mini Boli Tanu.
<laughs> Szczęśliwy Ziemniak w ogóle nie uważa Simki Super Shaia za atrakcyjną. Ocena 1 na 10. <laughs> I jestem w porządku, tak? Spoko. O, zapytaj o karierę. <laughs> Gdzie pracujesz bez mojej zgody? Jest stróżem prawa, jesteś informatorką. Ej, w sumie pasuje tak, jak jest super bohaterką. Chyba że ona jest złolem, to jest konfiturą. A jaka jest twoja orientacja? Jesteś hetero, ulala. A szkoda, byłby potencjał na romans. Nie wiesz nawet, co tracisz. Ale to dlatego właśnie jesteś 1 na 10, bo... <laughs> Ja naprawdę nie mogę z tej oceny. Dobra, i wracamy do domu. Czy dziecko ktoś wyjął z kojca? Wow, wyjąłeś dziecko z kojca. Niesamowite. Nie sądziłam, że stać cię na takie ten...
Posunięcie niesamowite. W ogóle jak ja robiłam te zdjęcia sama, czy z moim mynszem? Moim munszem. Nie, same. W sumie, czy zrobić sobie z nimi zdjęcie? Tak wiecie, żeby było widać, co się dzieje w rodzinie. Może tak. Niech on tylko go nauczy sralkować. O, co? Uzupełnij, co? Albo ona ma pana Wu na rękach, Jesus Christ, weź odłóż pana Wu. Ale dobra, idziemy wszyscy razem trzepnąć sobie zdjęcie na... Nie ma festiwalu? Halo? Chciałam już zrobić zdjęcie, już mieć to z głowy. A widzę, że jeszcze festiwalu nie mam. Jedna ta kolejna inteligentna się bawi w tej stercie, weź ją spal. Ten piękny, płonący śnieg i smród. Cool guys don't look at explosions. Chociaż to jest fire, więc trochę co innego, nawet bardzo. Co ty robisz? Co? Przecież ty miałeś tylko kupę wyrzucić. Nie. <laughs> Naprawdę. Zaczynam mieć coraz większą ochotę na pozbycie się. Kurde, to by się przydało, żebyśmy to dziecko pouczyli chodzić, bo mamy takie pragnienie, ale jesteśmy śpiący. Nie wiem, czy jestem w stanie poświęcać mu energię. W razie czego będę żałować, szybko je postarzę i <laughs> wyprowadzę z tego domu. Oddawanie się rodzinie w Simsach 3 jest tak nudne. Wrócimy do tego potem. Postaw kloca przed snem, umyj się po dotykaniu tego dziecka, bo nie wiadomo, gdzie się szlajało i idź spać. Co ci jest? Co ty... Wejdź do tego domu i włóż to dziecko do kojca, ja cię bardzo proszę. Ale ty jeszcze w ogóle będziesz żył. Jakiś jeszcze jeden. Czy on umrze mając... Nie, nie 6, 9, 8, 9, tak? <laughs> Będę mu chleb na myśli. W sumie może kot nie może zejść, a nie, bo już myślałam, że może tutaj drzwi postawiłam i zablokowałam właśnie, żeby tam nikt nie schodził do moich ziemniaków. Albo tak zrobiłam. <laughs> Czy mogę zrobić tak, żeby kot mógł tu wchodzić? Określonów, którzy będą wpuszczani przez... O, nie mogę dla kota otworzyć? Ale jak ja chcę, żeby sobie tutaj Kitku spał. Chodź, Kitku. Jak teraz zrobię zablokuj. Wszyscy poza mną. No. To Kitku będzie w stanie wyjść? Mam nadzieję, że tak. Inaczej będzie trochę słabo. Właściwie kuweta miał gdzieś... Kuweta! Jak tak spojrzałam na jego pragnienie. Czy tu są jakieś... Tak, też matka to jest kuweta. No tu w kiblach nie ma. O, tu jest kuweta. Ziemniaki lubią takie zapachy. Jezu, to jest napisane stan wzrostu uśpienia. Czytałam upośledzenie i miałam takie, co? Kto mi to obraża moje dzieci? W międzyczasie niech on się tutaj bawi w ulepszanie sprzętów. Tak jak nie ma co robić ze swoim życiem, więc niech się chociaż przyda w te ostatnie dni. Są jak on nie... Jak się zaraz festiwal nie zacznie, to nie będziemy mieć z nim zdjęcia, on sobie po prostu umrze. A, Okej. <laughs> Miałam takie, czy naprawdę się tym przejmę? I potem takie... No nie. Właśnie zobaczymy, czy kot będzie mógł wyjść, jak jest zablokowany tylko dla mnie. Nie, nie mogę. To odblokuj, ale niech mi ktokolwiek spróbuje ruszyć ziemniory, to będzie trup. O, ona już chce iść na festiwal. Czyli jest festiwal, tak? Jas! Zjedz i idziemy na festiwal. Szybko trzeba robić zdjęcie. Czy mogę zrobić zdjęcie z kotem? Jeśli tak, to chcę zdjęcie całej, całej rodziny. A jest otwarte od 8. Jest... O, szczęśliwy... Kto, że ja? A tak, bo ja jestem szczęśliwy. <laughs> Nie, za 2 dni będę starasza. <laughs> Odwiedź z wszystkimi. Polecimy statkiem kosmicznym. Dejum, cała rodzina na pokładzie. Tu jestem ciekawa, gdzie się mieścimy. Czy gdzieś tam usiedzimy pod kolanami? Tak wiecie, że policja nie widziała, że pasów nie macie. O, a kot? Kot? Kot też z nami był. Puci, puci, pu. Idziemy robić zdjęcie. Ej, czemu nie mogę zrobić z większą ilością simów? Halo, przecież myśmy tutaj wszyscy jesteśmy. No właśnie. Aha, czyli nie mogę z kotem. Fuck you then. Może ja chcę kota mieć na... Nie lubię tych Simsów. Wszyscy są w tej budce. Publikuj na tablicy, nie jestem nawet zalogowana, także sobie w dupie opublikuję co po najwyżej. <gasps> Wywaliło mi grę. Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>